Zespół Van Gogha to zaburzenie psychiczne, nazwane tak na cześć wielkiego artysty, który na nie cierpiał. Jest to celowe samookaleczanie i samookaleczanie. Dlaczego dana osoba to robi, nie da się dokładnie określić. Częściej jednak winowajcą są zaburzenia psychiczne, które charakteryzują się urojeniami. Jak daleko może posunąć się pacjent w chęci torturowania samego siebie? Jak można mu pomóc? Van Gogh, historia życia słynnego artysty. Powiedzieć dokładnie, co stało się z wielkim artystą, można tylko wtedy, gdy wskrzesi się go z martwych. Ale niestety nie będzie to możliwe. Dlatego historia jego życia składa się z domysłów, wersji i zebranych fragmentów faktów. Vincent van Gogh był holenderskim artystą, który żył w dziewiętnastym wieku. Wiadomo, że cierpiał na zaburzenia psychiczne. Według różnych wersji była to schizofrenia, choroba Miniera i psychoza padaczkowa. Ta ostatnia jest bardziej prawdopodobna, ponieważ jest to diagnoza, o której Van Gogh został poinformowany przez swojego lekarza prowadzącego, Felixa Reya, który współpracował z doktor Théophile Peyron. Leczyli oni Vincenta przez rok, maj tysiąc osiemset osiemdziesiąty dziewiąty maj tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty. W tym okresie choroba była najbardziej widoczna. Artysta czuł się przygnębiony, smutny, zgorzkniały i beznadziejny. Zmagał się z atakami nieuzasadnionej wściekłości i impulsywności. Często dopuszczał się zupełnie niezrozumiałych czynów, takich jak próba zjedzenia farb. Co więcej, Van Gogh sam się ranił. W nocy z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego grudnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku odciął sobie płatek ucha. Powód jest banalny, kłótnia z przyjacielem. Paul Gauguin powiedział policji, że chce opuścić Arles, gdzie mieszkał już od jakiegoś czasu z Van Goghiem. Artysta jednak nie chciał go puścić. Rzucił w Gauguina szklanką absyntu, po czym wyszedł, by spędzić noc w hotelu. Van Gogh, będąc w bardzo złym nastroju, odciął sobie część ucha niebezpieczną brzytwą. I to nie wszystko. Zawinął je w gazetę, poszedł do burdelu, gdzie pokazał trofeum znajomej prostytutce. Niestety leczenie nie przyniosło pożądanych rezultatów. dwudziestego siódmego lipca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku wielki artysta, nie mogąc znieść troski niepokojów, strzelił sobie w klatkę piersiową. dwadzieścia dziewięć godzin później już nie żył. Wersję tego, co się stało główną wersją tego, dlaczego Van Gogh okaleczył się i w rezultacie zabił, jest zaburzenie psychiczne. Według wielu ekspertów było to spowodowane poważnymi problemami zdrowotnymi. Co tak bardzo trapiło tak utalentowanego człowieka? Problemy z uzębieniem. Uwaga, na żadnym autoportrecie nie widać uśmiechniętego Van Gogha. A wszystko dlatego, że cierpiał na problemy z uzębieniem. Po raz pierwszy pojawiły się one w czasie, gdy udał się do wioski Borinage. Będąc wrażliwą osobą, silnie odczuwał trudną sytuację mieszkańców. Dał im więc prawie całe jedzenie, jakie miał. Taka improwizowana dieta sprowokowała rozwój szkorbutu. Pogorszenie sytuacji zaczęło się, gdy artysta osiadł w Antwerpii. Nie tylko źle się odżywiał. Jego dieta opierała się na kawie i chlebie, a wszystkie pieniądze wydawał na przybory malarskie. Z tego powodu w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku usunięto mu dziesięć zębów. W wieku trzydziestu siedmiu lat Van Gogh był prawie bezzębny, dlatego na jego portretach nie ma uśmiechu. Rzeżączka choroba ta nie jest zaskakująca, jeśli pamięta się o długotrwałym związku Van Gogha z prostytutkami. Co więcej, z jedną z nich mieszkał przez rok. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku napisał o swojej diagnozie i sposobie leczenia. Wspomniał o procedurze wprowadzenia cewnika do pęcherza moczowego. Sytuację pogarszał fakt, że w tamtych latach poziom rozwoju medycyny pozostawiał wiele do życzenia. Rzeżączka nie była nawet uważana za samodzielną chorobę. Według lekarzy był to objaw kiły. Dlatego terapia ograniczała się do przemywania owrzodzenia. Kiła najprawdopodobniej artysta zaraził się nią w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt jeden do tysiąc osiemset osiemdziesiąt dwa. Najwyraźniej zaraził się od tej samej kobiety, która zaraziła go rzeżączką. Leczenie polegało na stosowaniu rtęci, arszeniku i miodu. Dość nietypowa kombinacja, prawda? Nie było to dobre i miało trujący wpływ na organizm. Co więcej, osiemdziesiąt procent pacjentów zmarło po zażyciu terapeutycznych kąpieli rtęciowych. Głównym zagrożeniem związanym z kiłą było zaburzenie psychiczne, które dotykało pacjentów w późnych stadiach. Niektórzy lekarze uważają, że była to przyczyna samookaleczeń Van Gogha. Z powodu choroby miał atrofię zakończeń nerwowych, które znajdują się w uszach. Dlatego był w stanie odciąć płatek ucha bez odczuwania bólu. Alkoholizm. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku Van Gogh zamieszkał ze swoim bratem. Zachowywał się bardziej niż szalony, spędzając cały swój wolny czas w restauracjach, piwiarniach i burdelach. Pieniądze na alkohol zawsze się znajdowały. Artysta dużo pił. Jego ulubionym trunkiem był absynt. Nie stronił jednak od najtańszego wina. Według ekspertów niektóre obrazy zostały namalowane w stanie upojenia alkoholowego. Alkoholizm i rozwijająca się kiła wywołały impotencję. Nie przeszkodziło mu to jednak regularnie bywać w domach publicznych. Epilepsja. Van Gogh odciął sobie płatek ucha dwudziestego czwartego grudnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku. Był to pierwszy atak padaczki. Drugi miał miejsce w szpitalu psychiatrycznym. Vincent zachowywał się niezwykle agresywnie, przez co został przeniesiony na oddział dla agresywnych pacjentów. Szybko postawiono diagnozę: padaczka płata skroniowego. Nie wiadomo, czy była ona prawidłowa. Według niektórych hipotez napady mogły być spowodowane chorobą afektywną dwubiegunową, porfirią i innymi podobnymi chorobami. Przyczyny zespołu.
Czym więc jest zespół Van Gogha? Jest to zaburzenie psychiczne, które charakteryzuje się nieodpartym pragnieniem celowego zranienia samego siebie, co sprawia, że pacjenci to robią. Urojenia dysmorfomaniczne. Jest to silne przekonanie, że ciało lub jakaś jego część jest obrzydliwa dla innych ze względu na swój wygląd. Osoba cierpi z tego powodu tak bardzo, że postanawia wyeliminować defekt w jakikolwiek sposób. Próbuje go odciąć, kauteryzować, zmienić za pomocą chirurgii plastycznej. A co najciekawsze, defekt jako taki nie istnieje. Urojenia hipochondryczne. Osoba z tą diagnozą czuje, że organ lub część ciała jest bardzo chora. I czuje prawdziwy ból. Doświadcza tak nieprzyjemnych wrażeń, że jest gotów zrobić wszystko, aby się ich pozbyć. Czasami przyczyną jest impulsywna potrzeba. Tutaj pacjent działa niespodziewanie, gwałtownie. W jego głowie pojawia się pomysł, który natychmiast realizuje. Jak zdajesz sobie sprawę, pomysłem jest zrobienie sobie krzywdy. Zmuszenie osoby do zrobienia sobie krzywdy może wywołać halucynacje. Pacjent może nie tylko pobić się, pozbyć się dowolnej części ciała, ale także wymyślić coś bardziej wyrafinowanego. Czynniki prowokujące. Na rozwój zespołu wpływają takie czynniki: dziedziczność, obecność zaburzeń psychicznych i zespołów u niektórych krewnych znacznie zwiększa szanse na ich pojawienie się. Tak więc matka Van Gogha miała epilepsję, a jego bracia i siostry cierpią na choroby od upośledzenia umysłowego po schizofrenię, alkoholizm, uzależnienie od narkotyków. Oba te stany źle wpływają na zdolność kontrolowania własnej osobowości. A jeśli dana osoba jest skłonna do agresywnych zachowań, osłabienie siły woli i samokontroli zachęca ją do samookaleczenia. Jak wspomniano powyżej, wielki artysta dużo pił. Ponadto wiadomo, że palił opium. Wpływ społeczny i psychologiczny. Jest to kwestia nadmiernego obciążenia psychiki. Nie mogąc sobie z nimi poradzić, człowiek sam się rani. Jest to dla niego sposób radzenia sobie ze stresem i sytuacjami konfliktowymi. I wreszcie ostatnim czynnikiem jest obecność jakichkolwiek chorób. Pacjent próbuje pozbyć się bólu za pomocą wszelkich dostępnych środków, wśród których może być amputacja bolesnej części ciała. Istnieje hipoteza, że Van Gogh odciął sobie ucho z powodu silnego bólu po zapaleniu ucha środkowego. Leczenie zespołu Van Gogha. Przede wszystkim konieczne jest leczenie choroby podstawowej, która wywołała rozwój zespołu. W tym celu lekarz przepisuje podawanie neuroleptyków, leków uspokajających i przeciwdepresyjnych. Leczenie odbywa się w warunkach szpitalnych, co minimalizuje ryzyko obrażeń u pacjenta. Jeśli przyczyną zespołu Van Gogha jest depresja lub nerwica, przeprowadza się psychoterapię. Najskuteczniejsze jest stosowanie technik poznawczo-behawioralnych. Określają one, dlaczego dana osoba zachowuje się w ten sposób i jak jej pomóc. Leczenie trwa długo.
I nie jest faktem, że pacjent w pełni wyzdrowieje. Wszystko zależy od choroby podstawowej. Na przykład w schizofrenii zespół Van Gogha jest łatwiejszy do wyleczenia niż padaczka. A jeśli pacjent ma delirium, terapia często kończy się ślepym zaułkiem, ponieważ istnieje potrzeba przyjmowania dużej liczby różnych leków. Przykład z życia. Literatura medyczna opisuje przypadek młodego mężczyzny, który cierpiał na zespół Van Gogha. Rozwój choroby został sprowokowany przez schizofrenię. Doświadczał halucynacji, urojeń, samookaleczeń, a nawet samobójstw. Działanie leków nie trwało długo. Chociaż na pierwszy rzut oka facet zachowywał się bardziej niż odpowiednio. Był uprzejmy, cichy i spokojny. Pewnego dnia pacjent został przyjęty do szpitala po połknięciu tabletek. Przed wakacjami, wierząc, że leczenie działa, lekarz wypuścił go do domu. Kilka dni później młody mężczyzna wrócił z matką i nowym urazem. Używając nożyczek do manicure, rozciął sobie mosznę. A to był dopiero początek. Nastąpiła druga taka operacja i kolejne próby samobójcze. Ostatecznie facet zgłosił się do szpitala z prośbą o pomoc. Jednocześnie powiedział, że wszystkie jego działania były wypełnieniem jej rozkazów. Nie potrafił wyjaśnić, kim była ta kobieta. Okazało się jedynie, że w zamian za obrażenia i urazy obiecała mu nieziemską przyjemność. Czym jest syndrom Van Gogha? Jest to niezwykle niebezpieczna choroba, zwłaszcza jeśli rozwija się na tle jakichkolwiek zaburzeń psychicznych. Dlatego, gdy pojawią się pierwsze objawy, należy natychmiast rozpocząć leczenie. Jeśli jest to kwestia depresji, wystarczy psychoterapia. W przeciwnym razie konieczne będzie przyjmowanie leków. Tylko w ten sposób będzie można uchronić pacjenta przed urazami i traumą.